Ale w Bukowinie, hej, najlepszy na świecie. Ale w Bukowinie, hej, najlepszy na świecie. Kochani, na mój wieru różne karnawały bywają dyć wiecie, ale w Bukowinie no lepszy na świecie. A bez co tak się spytacie? No jest piękny karnawał, gadają mi w Rio de Janeiro. Jest piękny i w Wenecji. No ale trzeba powiedzieć, że tam za oceanem to goluścy ludzie. Tu w Wenecji zaś w postach, bo tam często kapie i woda leci, a u nas po bogatemu. Piękne tybetki, piękne cuchy, piękne portki, boć to karnawał bukowiański zimowy. Przychodzi nam mieli otwierać ten 43. góralski karnawał. A przychodzi mi to z wielką radością, bo przybaczcie się telo młodości, telo nadziei, telo siły człowiekowi ten widok daje. Nadziei, bo przecie świat się jutro nie kończy, a będzie go miał w to darzej tworzyć, śpiewać, grać i tańczyć. Moi łostomieli, góralski karnawał to śpiew, taniec, kolędowanie, ale góralski karnawał to też przyjaciele, to też goście. Witam syćkich i rodziców, i dziadków, tych naszych młodych artystów, witam media, a od serca witam naszych drogich przyjaciół, panią Urszulę Nowogródzką, przewodniczącą Sejmiku Województwa Małopolskiego. Jak ta jest, to serdecznie, serdecznie ją witamy. Witam pana Piotra Bąka, starostę taczańskiego. Witam pana Stanisława Łukaszczyka, wójta gminy Bukowina Tatrzańska. Władysława Piszczka, przewodniczącego Rady Gminy Bukowina Tatrzańska.
Kieruję moje pozdrowienia i witackę do Andrzeja Wojdyły, prezesa, naszego dyrektora sprzedaży promocji Gazety Krakowskiej Polska Press. Witam serdecznie kolegę Jęczka Pietrzyka, jest tu z nami na scenie. Jest to instruktor tego zespołu, ale i prezes Bukowińskiego Oddziału Związku Podhalan i radny powiatowy. Kieruję pozdrowienia i pozdrowienia swoje składom na ręce Małgosi Wnuk, która przyjechała tu z Zakopanego. Jest to nie dość, że pani wysokoobcasowo, to jest i pani doktor, a przywiodła ze sobą przyjaciół z Bułgarii, zespół Mladost z Sofii. I witam ich syćkik. Mamy dwóch spekulantów między sobą, robsików i zbójników, którzy jeden od początku tworzył góralski karnawał, przeto witaj Adamie, Adam Sawina. Drugi jego kolega Jędrzej Pak z babinonką swoją, witaj Ewuś. Witam też Jana Budza, prezesa Gminnej Spółdzielni, która wspiera co roku góralski karnawał. Witaj Janie. Witajcie wójcie, były wójcie, ale cały czas wspierający duchem to, co przodkowie nam pozostawili. Franciszek Jezierczak, wójt gminy Bukowina Tatrzańska. Witam też przyjaciół wielkich naszej Bukowiny, wielkich dóbr zakopiańskich, kiedyś nazywanych za czasów hrabiego Władysława Zamoyskiego. Ziemię Wielkopolską i przyjaciół i partnerów gminy Bukowina Tatrzańska reprezentuje burmistrz miasta i gminy Kórnik Jerzy Lechnerowski i jego towarzysze. Witam kolega Janusza Stachonia, prezesa Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Bukowiny Tatrzańskiej. Cześć Janku! I witam chrzestnego Stanisława Bachledę, naszego członka teatru i człowieka, który będzie w jury przy konkursie tańca zbójnickiego zasiadał. Witajcie, Stanisławie. Jeszcze tak głocami strzelem tucha w tam, a witam kolegę Waldemara Wojtaszka, naszego partnera reprezentującego stację narciarską Rusiński i przyjaciela, który nam będzie razem z nami kumoterki robił. No i pełno was tu syćkik z nami, Grażynka tu, Iber Wojtanek i jego i przyjaciele, i Włoz, i Tobie, i Hamtego, Władka Trybułę, i syćkik, syćkik, syćkik do kupy witam. Moi ostomieli, Orlęta, zespół Najmłodszy Bukowiański. Dorotka Stempel, Andrzej Pietrzyk, którzy zespół prowadzą, zaraz nam tu wystąpi. Młodzi bukowiańscy muzykanci, nasi konferansjerzy, w którym zaraz oddam głos, którzy będą prowadzić 5 dni naszego festiwalu. Stasek Sulosz, Jasia Wacławowo i Łukoscyk Janusz. Witajcie, moi kochani. Ale zanim, moi kochani, padną te słowa, że góralski karnawał uważujemy za otwarty, muszę tu naszych gospodarzy od serca zaprosić, pana starostę, pana wójta, co by te parę słów do nas rzekli. Przywitajmy i zapraszam na scenę. Moi ostomili, jest witacki nie dość, bo widzę tu znamienitych gości z Krakowa, oddanych, dzierżących twórczość ludową, jest prezes Józef Spiszak, reprezentujący Fundację Cepelia. Józefie, pocie tu z kolegami do przodu, mamy tu dla was miejsce. Pocie, pocie, Józefie, pocie, pocie, zapraszamy. Miło gościć, miło wśród nas witać takich zacnych gości. Panie wójcie, panie starosto, pytamy pięknie o słowo. I dwa. <laughs>
Włączone. <laughs> Łostomili, was pięknie was witamy. Pozwólcie, że wyrazem wielką radość, że tu w Bukowinie po raz 43 spotykamy się, co by się radować. Radować śpiewem, muzyką, kolędowaniem, które tutaj na tej scenie przez to 5 dni będzie się odbywało, co by się radować wspólnymi spotkaniami, czy tu, czy tam, czy w niedzielę na Rusińskim Wierchu, bo tu pan prezes zaprosił otwartym sercem, pytał, żeby my syćka tam przyszli, ale też żeby radować się wzajemną obecnością, tym, że możemy se spokojne słowo do siebie przeradzić, że możemy się uśmiechnąć do sobie, opowiedzieć, jak tam było, czy jak jest.
Andrzeju.
A też i po. Serdecznie witamy prezesa Zarządu Głównego Związku Podhalan, pana Andrzeja Skupnia. Witajcie, prezesie. Siadajcie na ławkę, wygrzolimy z panem starostą, ciepło jest. Także nie przeziębicie się.
Przede wszystkim jest nowo, dżyzgi se nie wbije. <laughs>
<laughs> Choć to też mogło być ciekawe doznanie. <laughs> Ôztōmili, tak że przichodzi taki czas radości, tych spotkań, bo to je wszyćko strasznie wŏżne. No i czas tego, coby podziwiać tych, którzy tu na tej scenie będą występować, bo przecie rychtowali się długo, długo, żeby przyjechać tu do Bukowiny. Wōm, kochani siedzący w tych ławkach, cy nowsych, cy starsych. Jak siedzicie w starszych ławkach, jest szansa, że jak się całkiem do tej drzyzgi tam przychycicie, to będziecie do samej niedzieli tu tak siedzieć. <laughs> Czego życzymy se niewątpliwie, a was coby nie bolało. Wszystkiego co dobre. Ôrganizatorom już dzisiej Bōg zapłać, bo się dzieje i za to Bōg zapłać, a szczęść Boże na te pozostałe dni, bo tu wysiłku trzeba będzie dużo, coby to wszystko opanować. Witōmy, kochani, i wszystkiego co dobre.
To dołączając się do tych słów pana wójta, chciałem serdecznie pozdrowić wszystkich dostojnych gości, panie i panów, mieszkańców Bukowiny i tych, którzy tu przybyli na wypoczynek. Góralski karnawał to jest piękna tradycja tego miejsca. To jest ten moment, gdy serce Podhala, gdy serce góralszczyzny bije w Bukowinie. Myślę, że warto w tym uczestniczyć. Niech rozbrzmiewa góralska gwara, niech będzie góralski taniec, góralska muzyka. Niech to wszystko będzie w nas. Życzę tutaj świetnej zabawy, miłego pobytu i do wielu, wielu wrażeń i poznania tego, co jest duszą naszego regionu. Wszystkiego najlepszego. A te sakramentalne słowa to niech pan wójt wypowie.
No, razem w trzech.
Powiedzcie, dyrektorze, trzy, cztery.
Trzy, cztery. 43. Góralski Karnawał uważujemy za otwarty. Muzyka, zagrajcie z jedne. Sekundź. Moi ôztōmili, karnawał trwa. 2 minuty, ale trwa. To tyż pytōm piyknie, chcioł zabrać Jerzy Lechnerowski, przyjaciel naszej Bukowiny, Domu Ludowego. Dwa słowa, także piyknie, piyknie pytōmy go na scenę.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo cieszę się, że po raz kolejny możemy się spotkać na karnawale góralskim u Państwa. Nie ukrywam, że z wielką przyjemnością przyjęliśmy i z radością zaproszenie na to wasze święto, bo to świadczy o tym, że kontakty między gminą Bukowina Tatrzańska a gminą Kórnik się bardzo dobrze układają, są bardzo sympatyczne i miłe. Corocznie Państwo odwiedzacie naszą gminę, przedstawiciele tutaj gminy Bukowina Tatrzańska goszczą w gminie Kórnik. Ja myślę, że podobnie będzie w roku bieżącym.
24, 25 maja. Proszę sobie zarezerwować.
A nie minęliście się po drodze, bo już jadą tam.
Szanowni Państwo, proszę, już jadą, to dobrze.
Już jadą.
Właśnie o to chodzi, żeby już jechali. Proszę Państwa, ja powiem tak, przecież rok 2014 faktycznie był rokiem szczególnym pewnie i dla samorządów, no zwłaszcza może dla samorządów. Ja się cieszę, że w tym samym gronie możemy się spotkać tutaj w tym roku. Wiadomo, że to był rok wyborczy, ale w 14 roku, 2014 przypadała także 90. rocznica śmierci Władysława Zamoyskiego, tego, który przekazał majątek, te dobra zakopiańskie i dobra kórnickie narodowi polskiemu. Proszę Państwa, to jest to, co nas łączy z Bukowiną Tatrzańską. My szanujemy i kultywujemy te tradycje, tą historię naszą, bo zawsze jesteśmy zadowoleni i cieszymy się, że kilka lat temu udało nam się, no, Kórnikowi tutaj w tym momencie podpisać umowę partnerską właśnie z Bukowiną Tatrzańską, bo to jest nasza historia, nasza wspólna historia. I no, będziemy, szanowni państwo, tutaj kilka dni razem wspólnie spędzimy. Będziemy razem, jesteśmy tutaj z przyjaciółmi naszymi. Nie mamy w tym roku Białej Damy i teraz tak myślę, Biała Dama trochę kolor włosów zmieniła, ale to już nie o to chodzi. <laughs> Proszę Państwa, myślę, że jak był sabałowe bajania, to ta Biała Dama przyjedzie do Państwa, a w tym roku musiała, w tym roku może nie, ale w tym miesiącu musiała zostać w gminie Kórnik. Szanowni Państwo, dziękujemy Panie Wójcie, Panie Starosto, Panie Dyrektorze. Chciałbym podziękować za zaproszenie, życzyć miłego czy udanego święta waszego, wszystkim zespołom kolędniczym, także parom tanecznym i tak dalej, samych sukcesów, świetnych występów, a Państwu, widzom, wielu miłych wrażeń. Wszystkiego najlepszego i tylko na pamiątkę takie małe tutaj dla pana wójta i dla pana dyrektora upominki. Tam też jest biała dama, ale nie żywa niestety, tylko <laughs> na rysunku. Proszę.
To my tu, Wojcie, mamy to, wiesz, razem. <laughs> No. Pan starosta, czekaj za Jurku, bo pan starosta, Jerzy, czekaj za, bo pan starosta też ma tam coś i przyszykowane dla tobie, tak? Chodź, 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 Jerzy. Chodź, Jerzy, bo ty sanując sobie prezenty.
Chyba, panie burmistrzu, chyba i do środka nie stój w progu, pójdę dalej. <laughs> Panie burmistrzu, serdecznie dziękujemy.
Bardzo. To teraz, przepraszam. Proszę Państwa, to teraz powiem jeszcze jedno. Mamy kalendarz z białą damą i panie starosto, ten kalendarz będzie dla pana. Panie wójcie, bardzo przepraszam, że i pan wójt nie otrzyma dzisiaj kalendarza, a tam biała dama, no też niestety nie jest żywa. Panie starosto, będzie dla pana.
To ja mam tylko pytanie, żeby zazdrości stało się zadość. Panie burmistrzu, to jest kalendarz na każdy miesiąc i porę roku? A to już zazdroszczę panu staroście w takim razie. Bóg zapłać cubaty.
Pytam pięknie na scenę Gosię Wnuk i przyjaciół z Bułgarii, bo ty coś do nas chcieli rzeknąć, powiedzieć. Pytam pięknie, przyklaśnijmy, przywitajmy zespół Mladost, Małgosia Wnuk. Chodźcie, przegrajcie króciutko muzykancie, będzie się lżej po sodach szło.
Добър ден!
Dobry dzień.
Благодарим за тази прекрасна покана и за възможността танцов ансамбъл „Младост“ от град София,
Dziękujemy bardzo za zaproszenie dla zespołu bułgarskiego z Sofii. Zespół nazywa się Mładost.
че има възможността да гостува на 43-тото издание на този фестивал.
I dziękujemy bardzo, że mamy możliwość wystąpienia na tym 43. Karnawale Góralskim.
Вярваме, че ще ви представим нашите традиции и обичаи по начин,
Wierzymy, że pokażemy nasze zwyczaje, nasze tańce w sposób,
който ще остане незабравим във вашето съзнание.
który pozostanie w waszej świadomości niezapomniany.
И се надяваме, че и ние също така ще успеем да видим вашите традиции по най-блестящия начин от групите, които ще се изявяват тук.
I cieszymy się bardzo, że będziemy mogli zobaczyć wasze tradycje pokazane przez wasze zespoły, wasze grupy właśnie tutaj.
Благодаря още веднъж.
Dziękuję jeszcze raz.
Prosimy tu pana wójta i pana starostę. Pytamy pięknie jeszcze do nas na scenę. Nasi przyjaciele coś i tu przysykowali dla nas. Chyba tak by było, trzeba było. No, to wy przegrajcie, a przekazywanie darów się zacznie. <laughs>
България.
Czekajcie z Gosiu jeszcze, bo coś tam. Jak wiemy, dar pełni wciąż bardzo ważną rolę. Wiemy to po sąsiadach, po przyjaciołach, że się ten dar daje, a potem się oczekuje, że ktoś wróci. Bardzo, bardzo dziękuję. Panie Piotrze, pytamy pięknie, bo jest tu nas pan Józef Spiszak, przyjaciel Domu Ludowego i wielki przyjaciel sztuki ludowej, tys parę słów chciał powiedzieć.
Szanowni Państwo, drodzy goście, panie dyrektorze. Chciałem serdecznie pogratulować kolejnej edycji wspaniałej imprezy w imieniu Fundacji Cepelia, Polska Sztuka i Rękodzieło oraz Biura Międzynarodowych Targów Sztuki Ludowej. Chcę powiedzieć, że w ubiegłym roku Cepelia obchodziła 65-lecie i wyprodukowała kilkanaście specjalnych dyplomów dla naszych wspaniałych współtwórców, współorganizatorów różnych imprez. I dla pana dyrektora Bartłomieja Koszarka dyplom za zasługi dla zachowania kultury polskiej. Również taki sam dyplom dla naszego przyjaciela, pana Stanisława Łukaszczyka, wójta gminy Bukowina Tatrzańska. Serdecznie gratuluję, natomiast kieruję ukłon pod adresem pana starosty. Chcę powiedzieć państwu, że w tym roku Międzynarodowe Targi Sztuki Ludowej w Krakowie w Rynku Głównym będą trwać 18 dni. A więc, panie starosto, na jeden z tych dni zapraszam powiat tatrzański do Krakowa.
Bóg zapłać. Zaś będą krakowiacy i górole. Moi goście, Bóg zapłać. Pięknie pytam jeszcze o słowo kolega Andrzeja Skupnia, naszego prezesa Związku Podhalan Oddziału Głównego.
Roztomili dyrektorze, sićka zgromadzeni, już telo przemówień nie zajo, może zadedykuję wam wiersy o miłości Podhola, bo z tego się bierze to, co się tu dzieje.
Miłuję Podhole ponad syćkie skarby. Bóg się tu urodził na tej ziemi skalnej. Wiater z Tater holnej źródlano woda, lepiej jako mleko do dziśka miechowo. Sumią mi potocki, śpiewają ptosecki, kie wejdę na Giewont, bierem w goszcz gwiazdecki. Syćkie het pozbieram, podzielę się z wami, boście wy mi, bracio, z całych sił kochani. Zaś złoty miesiącek łostawię, niech świeci, niech se wylatują noń astronauci. Johan nie polecę, bo ja tu nowolę, bo ponad miesiącek miłuję Podhole. To wiersycek Andrzeja Skupnia-Florka, a ja zaś gratulując tego, co się tu dzieje, powiem wam, z czego prezes Związku Podhalan cieszy się najbardziej. Edyć z tego. I właśnie tego gratuluję najbardziej. Wszystkiego gratuluję, ale tego najbardziej właśnie ze tej pracy z dzieciami, że tak pięknie i młoda muzyka, i taki dziecięcy zespół, to jest sama radość bierze. Szczęść Boże!